Na rynku gier VR wybór jest naprawdę duży, zaczynając od tych genialnych gier, w które sam grałem godzinami, do gier, w których ogranicza cię tylko i wyłącznie twoja wyobraźnia, aż po takie gry, w które równie dobrze mógłbyś grać na Nokia 3310 swojej babci, używając kartonowych gogli. Wszystkie z tych gier mają coś swojego, coś, czego nie ma inna gra, choć ten opis według mnie idealnie pasuje do gry Into the Radius. W tej grze klimat samotności, który nam doskwiera, w niektórych momentach potrafi doprowadzić do takiego uczucia niepokoju i braku komfortu, a to z kolei prowadzi do strachu. Jezu święty. Kojarzycie może grę Escape from Tarkov? Jeśli tak, to dobrze, bo same czady w to grają, co jest oczywiste, ale i tak zapytacie się pewnie, po co o tym wspominam? Dlatego, że obie gry są do siebie bardzo podobne. W Escape from Tarkov dostajesz zadanie, wybierasz mapę, na którą chcesz pójść i wykonujesz je. Wracasz punktem ewakuacji wyznaczonym przez grę. W Into the Radius różnica jest taka, że twoim punktem ewakuacji jest ta sama droga, którą przyszedłeś. Jeśli znudzi ci się robienie misji, zawsze przy łóżku czeka na ciebie gitara, na której możesz zagrać. A żeby nie było za łatwo, zawsze może ci się też zaciąć broń na przykład. W każdej grze zawsze znajdzie się coś, czego nienawidzisz. U mnie są to drabiny. Teraz tak na poważnie. Into the Radius jest tak dopracowaną grą, że długo by wymieniać wszystkie niesamowite szczegóły. Ale teraz wam powiem, co na mnie zrobiło największe wrażenie. Nie wiem, kto jest odpowiedzialny za audio w Into the Radius, ale naprawdę powinien dostać jakąś podwyżkę, bo dźwięk w tej grze jest po prostu perfekcyjny. Muzyka, która cały czas gra w tle i kroki przeciwników, które słychać, jakby po prostu naprawdę były za tobą. Into the Radius posiada mnóstwo niesamowicie małych, drobnych detali. Jednym z nich jest na przykład ręczne ładowanie amunicji do magazynka. To jest tak satysfakcjonujące. Ciekawie również twórcy wymyślili sposób jedzenia. I dlatego ta gra powinna być w bibliotece każdego, kto posiada jakiekolwiek gogle wirtualnej rzeczywistości. Czy nawet jest opcja zapalenia papierosa. Dwa.
I oczywiście nie palcie papierosów, bo będziecie wyglądać tak. Ode mnie to by było na tyle. Wnioski musicie wyciągnąć sami. Ja grę oceniam na 10 na 10. Wy też możecie powiedzieć, jak wam się spodobała w komentarzach. A i możecie dorzucić opinię, jak wam się spodobał odcinek.